Rankiem 23 maja wyszli na szerokie, równe pole. Gdy byli już blisko zabudowań, ukryci w nich Niemcy otworzyli ogień. Z okazji 87. rocznicy trzeciego Powstania Śląskiego rodziny walczących, władze gminy Bojszowy oraz młodzież wzięli udział w uroczystościach, które odbyły się w gminie Izbicko.
Chociaż raz spełnię mój obowiązek, że nad mogiłą się pochylę mojego wujka, nie? No bo kto inny już nie. Moja mama już nie, bo już wszystko rodzeństwo już wymarło.
Uczestników przywitali wójtowie obu gmin.
Jako współgospodarz tej dzisiejszej uroczystości chciałbym gorąco i serdecznie powitać oficjalnie tutaj obecnych członków rodzin, wszystkich tych, którzy polegli tutaj na tej ziemi w gminie Izbicko. Jest to dla Was naprawdę wzruszająca chwila i moment, że po tylu latach, dziesiątkach lat poznacie miejsce spoczynku swoich najbliższych.
Mam nadzieję, że to spotkanie nie będzie tylko jednorazowe, ale będziemy spotykać się częściej, zawiążą się przyjaźnie i poznamy te ciekawe miejsca w naszych gminach, tych, w których żyjemy, bo na pewno każdy z nas ma coś do zaoferowania.
Do niedawna myślano, że grób powstańców znajduje się w Kamieniu. Jednak jesienią odnalazł go Alojzy Lysko dzięki znajomości z Krzysztofem Ralą.
W październiku zeszłego roku, 6 października, no przyszedł na sala, sala jeszcze była dość pustą, siedział na boku jeden taki panoczek, no a tam było dużo miejsca, ale ja kole tego panoczka siedzę, nie wiem, kto mi kozioł se kole niego siednąć, no i jakoś tam potem przyszli do rozmowy, może po akcencie mnie poznał, że musiałem sam być miejscowy, no i to ją powiedział, on mnie se pytał, gdzie ją mieszkam, ja padał w sąsiedniej wiosce. To mi powiedział, no to w takim razie powinieneś coś wiedzieć o jakichś poległych powstańcach tu w 21 roku, że koło Kamienia. Ja padał w Kamieniu nie, ale oni leżą w Sielcu i to oni są ze Pszczyny. A jak on się dowiedział, że oni są ze Pszczyny, to powiedział, to musimy tam jechać. I zaraz jak się skończyło te sympozjum, wziął mnie do swojego auta i jechaliśmy do Sielca. Po drodze mu opowiedział, jak to tam było, gdzie to ci powstańcy szli i tak dalej, potem gdzie oni tam zginęli. A jak my przyjechali pod pomnik, a przeczytał te nazwiska, To mój zacny kolega, no, obchycił ten pomnik i powiedział: chopi, to wy tu leżycie, a my was tyle lat szukamy.
Ponieważ jest tutaj sporo młodych ludzi, wobec tego ja głównie będę swoje wystąpienie jak gdyby do nich adresował, bo oni będą, jak pan wójt powiedział, strażnikami pamięci tego, co się tutaj stało. Bojszowy są graniczną gminą Górnego Śląska. Na wschodzie leżą, nad samą Wisłą. Tu aż pod Opole i jeszcze dalej za brzeg mamy Górny Śląsk. Ziemia, którą wszyscy chcieli mieć. I w związku z tym wszyscy sobie pisali własną historię tej ziemi. Jest niemiecka historia Górnego Śląska, jest polska historia Górnego Śląska, jest czeska historia Górnego Śląska i te trzy historie są odmienne, każda jest inna. Trzeba byłoby napisać historię, śląską historię Górnego Śląska. Na razie nikt tego nie podjął, bo byłaby ona najbliższa prawdy. Po prostu jak gdyby my krótko mówimy rozmowę, bo to normalnie się tego zinterpretować nie da, to było jakieś paranormalne.
Alojzy Lysko zwrócił uwagę na wartości kultury i tradycji śląskiej, która jest kontynuowana przez młodzież. Goście wysłuchali utworów wykonywanych przez zespół Młode Bojszowy.
Jeden kosztował, co by jeden kosztował, kosztował, jakby ją go kupić chciał, jakby ją go kupić chciał.
Oglądali układy taneczne najmłodszej grupy artystycznej z Izbicka oraz podziwiali umiejętności aktorskie młodzieży posługującej się gwarą.
Herbert! Herbert! Coś chcesz? Herbert! Herbert! Połóż mnie! Pańskiego kapusta źle zakisiła. Ni! Łona mu dziecko wmówiła.
Mieszkańcy Bojszów chcą, aby zachowała się nie tylko kultura i tradycja, ale także pamięć o bohaterach. Historię powstańców zawarł w swym filmie pod tytułem Bracia Józef Kłyk.
Ja wiedziałem, że oni gdzieś walczyli o folwark. Ja tam też nie byłem. Ja też pierwszy raz dopiero się dowiedziałem, jak ty znalazłeś to miejsce i tego pana. Ale ja to robiłem na Starej Wsi u nas w Pszczynie w cegielni. Tych 13-14 ludzi ginie u mnie w filmie, tak jak jest to w legendach. Ja osobiście miałem kontakt z moim sąsiadem, panem Piekorzem, i rozmawiałem na temat tego zdarzenia. Z Kapiasem rozmawiałem, z ojcem Uszokiem rozmawiałem. I miałem jakby tą fizyczną możliwość podjęcia tego tematu i zrobić to dla naszej społeczności.
Muszymy iść do powstaniu. My są terozki pod Czarnym Orłem.
A panienka wybrała bioły. Ôna sie chyba niy pomyliła.
Prawdziwe wydarzenia miały miejsce we wsi Siedlec, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. O tym, co tam się stało, wiemy z opowiadań rodzin poległych.
Mój ojciec był ranny na takim polu. To było pole, tam było zasiane owies i oni tam właśnie w tym owsie został ranny. I chciałabym to zobaczyć i te pomniki wszystkie, to wszystko. Parę razy był ojciec na wycieczce z bratem, z moją mamą i pokazywał im te miejsca, gdzie był ranny, gdzie się co odbywało.